Trzecia interpelacja dotyczy łomżyńskiej Starówki. Mam tutaj pytanie, kiedy zostaną zakończone prace, bo widzę, że od kilku dni nic tam się nie dzieje, a zbliża się już zima.
Ja chcę Wysoką Radę poinformować o... Wybiegam już do przodu do projektu budżetu na przyszły rok. Te prace, <clears throat> panie radny, są już praktycznie zakończone. Na tym kończymy w tej chwili. Na tym kończymy. Jeżeli chodzi o Stary Rynek. <clears throat> Po drugie, wystąpiliśmy z wnioskiem do wojewody o dofinansowanie w wysokości 40% przebudowy ulicy Giełczyńskiej do końca tutaj, do Rządowej i ulicy Rządowej do Woziwodzkiej. I to byłby jak gdyby drugi etap. Trzeci etap, Wysoka Rado, nie wpisałem hali targowej do modernizacji przebudowy na przyszły rok. Z prostej przyczyny. Brak środków. Proszę pamiętać, że te wszystkie inwestycje oprócz ulicy Giełczyńskiej i Rządowej, mówię o... My ją rozpoczniemy modernizować, jeżeli te 40% dofinansowania otrzymamy. Jeżeli nie, nie przystąpimy. <clears throat> Dlatego też chcę powiedzieć tak, że jeżeli pojawią się możliwości finansowe, to będziemy realizować. Nie rezygnujemy z rewitalizacji Starego Rynku, żeby była tu jasność. Tylko po prostu musimy robić takimi etapami, na ile nas będzie stać. Jeżeli dzisiaj mówimy, że priorytetem jest targowisko i rozpoczynamy, no to niestety musi nieraz być coś za coś.